Witajcie moi kochani. Tak jak ja jestem zadziwiony, tak i wy jesteście zapewne bardzo zdziwieni nazwą w ogóle tego filmiku. Ale ja jestem jeszcze bardziej zdziwiony tym, co się tutaj zadziało. Ponieważ, jak to mówią, po prostu z Niemca została dodana karczma. Nic o niej jakoś nie było rozgłaszane w ogóle. A co jeszcze lepsze i śmieszniejsze, to ja już dzisiaj w tej karczmie byłem, ale nawet nie ogarnąłem, że to jest coś nowego, ponieważ kiedy rozsyłałem linki po godzinie 17, to poszedłem do tej karczmy, żeby wypróbować, czy link nie jest za długi i po prostu wszedłem, wkleiłem link, było ok i wyszedłem. W ogóle nie zwróciłem uwagi, że to jest jakaś nowa karczma, której tutaj nigdy nie było. I w dzisiejszym filmiku weźmiemy na warsztat quest, który jest tutaj dostępny. Quest jest jeden, ale jest podzielony na poziomy. Prawdopodobnie tego jeszcze nie jest wiadomo w 100%, ale z tego, co ludzie piszą, wychodzi na to, że quest jest podzielony na dwie formy. Pierwsza forma, którą dzisiaj nagram, dla osób poniżej 100 levela i druga forma, którą nagram jutro, dla osób z levelem 100+. I to nagram już na Kfighterze, a widziałem, że osoby na 216 levelu też miały właśnie taką inną wersję, a osoby na 120 też miały inną wersję, a ktoś tam na 30 i na 70 miał wersję tą zmienioną dla mniejszych leveli. A zaraz się dowiecie, dlaczego tak jest. Także nie przeciągając, nowa karczma, oczywiście nowe ludki, to potem może coś jeszcze o tym nagramy. Ale póki co zabierzmy się za questa. Zagadujemy. Mały browar, tutaj coś o piwie i tak dalej. Klikamy cały czas i to chyba nie był dialog prawidłowy, więc jeszcze raz próbujemy. Może mógłbym się napić tak, albo tak, że mógłbyś mi oddać drobną przysługę. O, tu jest coś już na rzeczy. A wtedy będziesz mógł po promocyjnej cenie korzystać z dobrodziejstw mojego browaru. I tak, tutaj już jest odpowiedź na nagrodę z tego questa. Będziemy mieli dostęp do takiego sklepiku za kasiurkę, gdzie można kupić takie jakieś różne ciekawe rzeczy do zjedzenia, konsumpcyjne i też będzie można się napić ciekawych różnych rzeczy.
Od jakichś tam różnych piw po jakieś tam pajdy chleba. No ale dobra, klikamy dalej i rozpoczynamy questa. Otrzymujemy kąsek z trawy. I z tym kąskiem musimy udać się do krasnoluda Koniejo. Może zawiezie cię jakiś woźnica. No oczywiście woźnica jest, z tego co pamiętam, w łanach zbóż i chyba u niego kiedyś coś robiliśmy. Więc teraz udamy się z nadzieją do niego. A teraz <laughs> możecie zauważyć moje przyzwyczajenie do starego silnika, od kiedy gram tam przez pewien czas, że kiedy dochodzę do drzwi, to chcę kliknąć przejść. A przecież tutaj już wszystko działa prawidłowo i nic nie trzeba. Ale już po prostu się powoli przyzwyczaiłem do tego starego silnika, bo częściej tam siedziałem niż na zwykłym Argonem, aż do dzisiaj, kiedy ogarnąłem, że nagle jakiś questik jest. I to też tak w ogóle nie wiem, no tak niespodziewanie to wszystko się stało, nie wiem, czy może jakiś news zostanie dodany, a jeżeli nie, no to nie. Tutaj jest woźnica Tarfan. Witaj, nie jedziesz czasem w stronę włości krasnoluda Koniejo? No i jedziemy. Nic nie trzeba mieć, od razu możemy się przedostać. No i tutaj chyba mapka jest znana dla większości osób, które robiły różne eventy stare, czyli całe włości krasnoluda Koniejo, to chyba nawet było na jakieś eventy, czy tam świąteczne, czy inne. Sprawdźmy questa. Poproś Koniejo o chmiel. Jest Koniejo, witaj, co tam słychać? Dalej. Oho. Tu będzie jakaś piosenka. Bliski kuzyn mojej szacownej małżonki.
Jesteś moim aniołem, miłością bez dna. Jesteś moją boginią, którą widzę co dnia.
Dobra. Dobra, dobra.
Jakże długo mam czekać, jak prosić cię mam.
Nazbieraj chmielowych szyszek. Musiałem to zrobić, <laughs> bo już mi się nie chce słuchać. Ale warto pewnie wam posłuchać, jeżeli będziecie mieli czas, to możecie sobie posłuchać pioseneczki. Myślałem, że to jakiś gracz, a to zwykły NPC. I musimy teraz gdzieś odnaleźć chmiel. Pytanie brzmi, gdzie? Gdzie tu może być coś pomocnego? Burek, burek, srurek. Nie mam pojęcia. To musimy iść tutaj, już mam kordy dokładne. Musimy wyjść poza tutaj tą całą zagrodę. I na prawo mamy chmiel. Mamy jeszcze jakiś liść obwojnika, ale my potrzebujemy coś z chmielem. I próbujemy zerwać nierozwinięte szyszki. I co to jakiś chwaścior? O, to ten sam liść.
I próbujemy. Szanuj zieleń Kfighter Junior. I teraz musimy poczekać niecałą minutę i będziemy mogli znowu ten chmiel. I musimy po prostu ten chmiel aż do bólu zrywać. I co ważne, musimy zrywać te szyszki, które są tam nieotwarte, czy co to tam było napisane. Bo tak mówi quest, więc słuchajmy się questa. Więc pamiętajcie, żeby zrywać tylko i wyłącznie nierozwinięte szyszki. I miejmy nadzieję, że za chwilę już będziemy mogli dalej zrywać. <clears throat> No i szczerze powiedziawszy, za próbą chyba dopiero siódmą udało mi się zgarnąć szyszki. Ja wcześniej rozrzucałem tutaj liście, ale ktoś przyszedł i je zabrał. Zdobyliśmy liście chmielu i musimy wrócić do naszego Poppyma, czyli do kuzyna krasnoluda Koniejo. Żeby wrócić, to oczywiście czeka na nas tutaj cały czas woźnica, który podwiezie nas z powrotem do miejsca wyjściowego w Łanach Zbóż, skąd możemy wrócić do Ithan. I taki bardzo króciutki po prostu questik, dzięki któremu dostaniemy dostęp do właśnie tego całego sklepiku. Także jutro nagram opcję tego questa dla leveli setnych plus, ponieważ jest to inny quest, trzeba chodzić do Agi Triady i tak dalej, więc jest troszeczkę inaczej, trudniej i pewnie trochę dłużej. Także i potem jeszcze może albo w ten drugi odcinek to w ploce, albo nagram osobny ogólnie o tej całej karczmie, zobaczymy, co tutaj można zrobić, bo już widziałem na forum parę ciekawych rzeczy, jakie tutaj można zrobić. Czy też tam jakieś ukraść wino można, są jakieś gdzieś ciekawe obrazy, ale to wszystko zobaczymy w następnym odcineczku. Tutaj kończymy i możemy i mamy już w sumie dostęp do sklepu, który mi się zlagował. Dobra. No i tutaj jest z powrotem ta oferta. Są to zakupy grupowe za 900, 1200, 1500, 2200, 2, 10K oraz 12K. I na przykład jest tutaj lager nowonitchalski i pajda chleba ze smalczykiem. Tutaj też są pajdy chleba, tutaj jest dzban grzanego piwa, ale Ithan, <laughs> margorski mózgotrzep, rozkosz goblina, czerwień werbińska, imperator eleański i ten lager nowonitchalski. Także jak widzicie, dostęp jest taki, no dosyć ciekawe itemki, oczywiście niepotrzebne do, no może chyba, że będą do czegoś kiedyś potrzebne, na przykład do jakiegoś questa czy coś, bo tak póki co na pewno nie są do niczego potrzebne. A ja dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia jutro, kiedy będziemy nagrywać tego questa dla leveli 100+.